siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Wczorajsze wiadomości ze świata krypto. Po pierwsze, GENIUS Act, zatwierdzony przez Izbę Reprezentantów U S A. Ustawa o stablecoinach trafia na biurko Trumpa. To może być pierwszy federalny akt regulujący kryptowaluty w U S A. Przejrzystość rezerw, pełne zabezpieczenie, nadzór Fedu. Dwa. E T H z rekordowymi wpływami do spot E T F. Wczoraj plus siedemset dwadzieścia siedem milionów U S D. Ethereum rośnie do trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dwa U S D plus osiem przecinek sześć procent. To efekt instytucjonalnego napływu kapitału. Napływy do E T F B T C też rosną. Plus osiem dziewięćdziesiąt osiem B T C wczoraj. Rynek krypto dziś. A ta cena B T C sto osiemnaście siedemset dziewięćdziesiąt sześć U S D. Dominacja sześćdziesiąt sześć procent. Cena E T F trzysta trzysta dziewięćdziesiąt dwa U S D. Dominacja dziesięć przecinek osiem procent. Kapitalizacja rynku trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy bln U S D. Spadek dominacji B T C może sygnalizować początek alt-seasonu. Zostaw suba, lajka i udostępnij, jeśli chcesz więcej takich newsów.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!